Hej, witajcie, z tej strony Gilathiss, dzisiaj ze mną Maciek!
Siemaneczko!
Oczywiście standardowo zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry 6 multiplayer, w którym gramy dzisiaj i robimy challenge. <laughs>
I rzucamy bananami szybko.
Tak, i dzisiaj szybko rzucamy bananami. Dzisiaj bumerangowa małpka. Ja, szczerze mówiąc, byłem podejścia, że my ją robiliśmy, ale wydaje mi się, że mi się to pomyliło z ninją. Więc dzisiaj będzie bumerangowa małpka, zresztą widać, że nie mam jej tak naprawdę zrobionej za bardzo. To, co dostaliśmy od was za tipy 502, czyli lepsze bumerangi, możesz przekuwać do 8 balonów na rzut. Potem rzuca ostrzejszymi i szybkimi glewiami zamiast bumerangów. Glewie mogą odbijać się od balonów automatycznie i agresywnie. Glewie W... Wieloobiektowe, zaawansowane rykoszety. <laughs> I potem Lord Glewi, tak naprawdę. I to jest 5 i potem na 2, czyli rangi dalekiego zasięgu i gorące rangi. I druga opcja na Moaby, czyli robimy lepsze rangi, glewie i potem robimy to, bumerang Kylie, czyli rzuca ciężkimi bumerangami, które lecą prosto i nie zakręcają, i Moab presja, czyli ciężki bumerang Kylie uderza w balony klasy Moab kilkakrotnie, a czasem cofa je trochę na ścieżce. Z tego, co mówiliście, to na tym na środku się, w tą środkową się nie opłaca dawać, ale jakby nie wiem jak ty, ale ja widzę teraz taką pewną zależność, że cały czas pierwszy rząd, ta pierwsza kategoria to są takie jakby wszystkie małpki, druga kategoria to jest jakieś tam często spowalnianie umiejętności, a trzecia to są Moaby.
No, no, no. Tylko wiesz co? Ja teraz tak się zastanawiam, czy te Moaby nie lepiej pójść w klasę niż 502. Lepiej chyba 205 pójść w klasę, nie?
I tak musisz na pierwszym odblokować przynajmniej dwie rzeczy. W ogóle nie kazali nam ruszać środkowego rzędu, więc nie będę go ruszał.
W ogóle.
Ja pójdę jedną małpką tak, a drugą małpką pójdę na razie tak. O.
Może dalekiego zasięgu polecę?
Ja zrobię tak na razie, robię lepsze rangi. A nie stać mnie na razie nic więcej, to puszczę balony.
A ja też nie mogę.
Musimy troszkę puścić je, żeby sobie porzucały. Ja na razie pójdę, bo mam... Tak, ja mam na razie odblokowane glewie, czyli mam tylko drugie odblokowane i w tym ostatnim mam bumerang Kylie. Odblokowany.
Bumerang, bumerang.
O, i teraz polecę sobie w te glewie i niech tymi glewiami. Powiem ci tak, w międzyczasie, żeby nie było, wydaje mi się, że możemy rzucić trochę tych kolców, żeby sobie tam po prostu stały jakby co. I myślę, że możemy sobie pozwolić na jeden zrzut kasy, żeby oczywiście mieć troszkę więcej pieniędzy na starcik.
Ja chyba zrobię to sobie.
Pyk, pyk i pyk.
Nie, no spokojnie, no spokojnie.
Proszę bardzo, i masz mniej więcej teraz tyle pieniędzy co ja. Więc tak, rangi i te.
Dziękuję.
I tutaj teraz robimy sobie raz, dwa i raz, dwa. I na bumerang Kylie muszę jeszcze poczekać chwilkę, bo 1400 kosztuje. No ale widzisz, ta małpa już na przykład ulepszenie na trzecim poziomie kosztuje 1400, a ostatnio niektóre małpy miały 3000.
W ogóle No, a w ogóle zauważyłeś, że jak klikniesz w małpkę, to ma przy obrazku jakby bumerang i łapkę? Kliknij sobie.
Jak bumerang i łapkę.
Bumerang i łapkę, ty stronami rzucają. Albo leworęczna małpka będzie, albo praworęczna. Kliknij na swoją małpkę, otwiera ci się taki panel, bumerangowa małpka i będziesz miał taki teraz panelek, nie? Że z której łapki możesz rzucać.
<laughs> Jaka co? <laughs> Bez kitu. Ale co za różnica? W sensie, to jest...
No nie wiem.
Może to jest spoko dlatego, żeby rozróżnić stricte tego.
Nie, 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 nie. Może faktycznie wiesz, bo leworęczne małpki rzucają szybciej lewą rączką, a prawo tak.
Ta, na pewno, no tak to działa, 100%.
Gdzieś tu opis może być? <laughs> Jakiś?
Kurde, 100% tak to działa. Ja już tego na górze tam zrobiłem tego tą Kylie, jak coś.
Oj, czemu tamten przyleciał?
No nie ma problemu, bo one tu zawracają potem. To nie jest wielki problem. W sumie to my jesteśmy głupolami, bo mogliśmy dać je w tym kółku, nie? I one też miałyby zasięg na lewo.
W którym kółku?
No w tym kółku na prawo.
A, aż tak daleko?
No ale zobacz, jaki one mają zasięg.
No w sumie tak.
Więc no, ale ogólnie ta mapa jest spoko, bo tak, zobacz, w tym jednym kółku możemy je stawiać, w drugim kółku możemy je stawiać, gdzie naokoło całego koła leci.
Czekaj, tak? No jest, no.
Na prawo, zobacz, są dwa pasy, gdzie wjeżdżają na górę i zjeżdżają w dół, to tam też cały pas jest w stanie tłuc w oba.
Tak.
Tu po lewej kolejna pętla.
O!
O.
Ja nie wiedziałem, że zgnieciarka jest w ogóle aktywna.
A że to działa?
No ja kliknąłem tak z ciekawości, bo było zielone.
A kurde.
Mówię, no kliknę se, zobaczę.
No to widzisz, to jest to. No i na dole też jeszcze cały pas jest do tłuczenia, nie? Ja
Czekaj.
postawię tu gdzieś na dole jakąś. W tym miejscu mi się wydaje, że będzie spoko.
Małpka, małpka, leci sobie.
I zrobimy raz, dwa. Glewie rykoszetowe mogę też zrobić już w tym momencie.
Małpka, małpka.
O. Więc niech ona sobie tam siedzi i pyk. A, jaki bananiarz już, kurde!
Haha! O kurde, zakamuflowanych nie widzimy.
One nie widzą zakamuflowanych właśnie. Jestem ciekaw, one będą miały na to ulepszenie? Nie będą miały na to ulepszenie, czyli muszę pójść w wioskę.
No właśnie muszę zobaczyć. Jesteś pewny? A no faktycznie nie widzą.
A, i te fioletowe, już wiem co to jest, widzowie już tam powiedzieli. Te fioletowe są odporne na magię, na ogień, na plazmę i tak naprawdę możesz je przebić tylko zwykłymi małpkami, jeśli chodzi o takie właśnie tak jak tutaj, shurikeny czy coś takiego, taka wiesz, powiedzmy broń biała, albo za pomocą dział.
No. Okej. Okej, okej, okej.
Powiem ci, że nie wiem, czy tam złapię. Mogę tu gdzieś postawić? Nie mogę tu nigdzie postawić.
Oj, oj, oj. 3000 expa? 3000 expa, faktycznie 3000 expa.
Dobra, większy promień. No tych swoich nie złapię niestety. Ale to niewielki problem jakoś. I musimy ulepszyć na radar. Dobra, to zaraz będę ulepszał. Bo to są chwila, bo te, one są bumerangowe. Są zwykłe, czyli to pierwsze ulepszenie, ten rytm dżungli i tak dalej też będzie fajnie działało wszystko.
No jasne, że tak.
Tylko najpierw muszę, o właśnie.
O nie, ej, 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 zakamuflowane lecą.
Masz pieniądze?
I bardzo dużo.
Wyślij mi kasę, to ulepszę wioskę.
Dobra, dobra, już.
Wszystko ci wysłałem, wszystko ci wysłałem, bo nie wiedziałem ile.
No już bez przesady. Dobra, to poczekaj, to ulepszę tak. I resztę ci oddam.
Dzięki.
Proszę. No i teraz patrz, powinny sobie na spokojnie przebić. No widzisz?
3000 expa.
I twoje już tłuką na spokojnie i elo. I jest zrobione.
Jak on nazwany?
Mają też trening, więc są troszkę lepsze i elo.
Boomerang Kyle.
Powiem ci tak, kolejne możemy stawiać. Ja postawię sobie jedną, bo one są tanie. Tu postawię kolejną na dole. I tu postawię wioskę. I jeszcze od tej wioski, jak coś możesz, na lewo też stawiać.
Na lewo od wioski. Dobra.
Na lewo od wioski też jeszcze możesz stawiać jedną, nawet dwie, czy tam trzy zmieścisz.
Tutaj?
Nie jestem pewien jak do końca, ale no.
Dobra, postawiłem. Jest wioseczka.
Więc na razie inwestuję tylko w to stricte, nie?
Dobra.
Chwila, teraz tak. Chwila, ten gościu
Ile PD potrzebuję do kolejnego? 9,5.
chcę go przeklikać. Dobra, ten jest tego, to możemy tu glewie rykoszetowe zrobić. Niech będzie. Tu jest glewia rykoszetowa, to tu zrobimy znowu T i zrobimy bumerang Kylie. O, proszę bardzo.
<laughs> On śmiesznie leci i rzuca to.
Skoro mamy w te dwa lecieć, no to lecimy w te dwa, nie? Realnie. Którą mamy?
Więcej małpek sobie strzelę.
40. rundę. Ja się zastanawiam, czy iść w pieniądze teraz w tym momencie, bo nie wiem, szczerze mówiąc. Kurde, jak ja stoję w ogóle z expem? 6700, no to całkiem nieźle stoję.
Ciekawe, czy to będzie widział. Nie, nie będzie widział. Chociaż widzi teoretycznie.
Trochę tam sobie działa.
Piu!
Przebili, no spokojnie. Potrzebujemy jeszcze trochę siły, jeszcze trochę mocy, ale będzie ok.
A, i ten też rzuca z góry.
3200 za 8,5. Dobra, to ja muszę oszczędzić trochę, ewentualnie kupić wiochę.
O.
No, po prawej ta strona to jest chyba dobre miejsce na wiochę, wiesz? Znaczy nie na wiochę, tylko na tego, na bananowce.
Dobra. Bananowiec. Dobra, trochę więcej małpek postawiłem. Zobaczymy, czy to coś podziała lepiej. Musi. Albo inaczej, musi.
Pyk, dobra.
Nie. Tutaj mogę gdzieś postawić tą małpeczkę? Nie wiem.
Pyk, dobra.
Tu, gdzieś było.
Cyk, dobra, jest. Ja mam już na przykład upgrade, nie wiem jak ty, glewie WOZR. Pyk, robię już.
Pyk. Tak i tak.
Nie, no ja muszę 3200 uzbierać na drugie, zaraz powinienem mieć też drugie.
Ile ja potrzebuję teraz expa?
Taki zakapturzony wojownik.
9,5. O kurde.
Twoje te małpy wyglądają obecnie z tymi takimi, nie wiem, kosturami czy czymś, nie?
Kapeluszami?
One wyglądają tak, jakby chciały pójść orać pole.
No, no.
Bananów ci leży trochę.
Ora, pole, pole. Spokojnie, one nie zwiędną, bo mam tak zrobione.
<laughs> Nie zwiędną. <laughs> Okej.
<laughs> Nie uschną.
Okej, rozumiem wszystko w takim razie.
Chyba że jabłoń byś postawił i wtedy, wiesz, one by dojrzały szybciej.
Wszystko rozumiem. Tu jest nasze gnojowisko, ale będzie San Francisco.
Będzie... A nie będzie?
Nie wiem.
Na razie jest zbieranie bananów, kurde.
Ej! Co z tymi bananami u mnie tam robi?
Z jakimi? Nic ci nie zrobiłem.
Za dużo swoich stawiasz.
Jak za dużo?
Za dużo swoich postawiasz obok moich. Dlaczego?
Nieprawda.
Weź swoją stronę po lewej miałeś, ja jestem po prawej, ty jesteś po lewej.
Ale po lewej nie ma miejsca! Ty zobacz, jak teraz ciśniemy, kurde.
Nie było zezwolenia.
Chwila, ja ulepszyłem to.
Nie no, dużo jest małpek.
A ty, ja nawet jeszcze tej wioski nie ulepszyłem, to ulepszam wioskę. Rytm dżungli, dawać mi hajs, dawać, rozwalcie to. I rytm dżungli, trening podstawowy jeszcze, kurde.
Rytm dżungli.
O, i pyk, i teraz mamy małpy dopiero wywalone w kosmos.
Rytm dżungli.
Nice.
Ulepszenia? A, jeszcze 6,5.
Porobiłem ulepszenia, tak jest?
Ja mam 6,5 do 9,5, czyli 7, 8, 9, 3 koła, dobra.
Powiedz mi, co teraz zbierasz? Zbierasz teraz na to trzecie ulepszenie? Trzecie, w sensie ten Moab Presja?
Czwarte. Czwarte. Na moja presja, no.
No, Moab Presja, no.
Na to zbieram.
Będziesz polował na balony.
No.
Rozumiem wszystko.
I te początkowe mi się wydaje mapki ulepszenie po prostu na to.
Tak. To będzie myślę na spokojnie, nie?
A, ja wiem, dlaczego moja mapka słabiej rzuca, bo praworęczna, a było napisane, że jest leworęczna.
Banany.
Nie, spokojnie, one nie znikną mi.
Mi się wydaje, że tak jak ty grasz pod takie, wiesz, takie stawianie bananów, ty powinieneś grać sobie pod ten bank, czy jakby tam, bo ty wtedy tylko raz na jakiś czas go klikasz, a tak to musisz cały czas gdzieś tam, wiesz, machać.
No. Ty nie. Co? Przestań. Spokojnie, bo ja... Bananowa forma, dobrze kliknąłem? Dobrze kliknąłem.
A, i tego nie klikałem. Cenne banany są więcej warte z jakiś, bo ty mi kiedyś nagadałeś. Dobra. O, jak fabrykę wywalił już chłop.
Ale co? No, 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 no.
Dobra, cwaniak.
Inwestycja. O, proszę bardzo.
Ona się zwraca z tego, co liczyłem ostatnio, ile? 300, 1500, 10, 13 rund. Czyli no jeszcze jest w stanie ci się zwrócić.
Nie, spokojnie. Zobacz. Wszystkie małpki na 4 ulepszyłem już.
No i spoko, bardzo fajnie. Ja jeszcze nie mam expa, więc nie ulepszę. W sensie ja teraz już zbieram na Lorda Glewi.
No. 2,5. Ej, to jest mało. Ja wszystkie małpki mogę ulepszyć zaraz. Ile jeszcze potrzebuję?
No tak.
Zobacz, wszystkie małpki już ulepszyłem na... A, nie mogę. Nie wiem dlaczego.
Jakbym teraz ja zrobił tą placówkę badawczą bananów, to by mi się zwracało do 75 rundy. Zwracało.
Okej.
Więc mi się obecnie to nie opłaca za bardzo. Ale powiem ci, ładnie tam trzymają przy tym.
Dobra, ja chyba mogę kolejne małpki ustawiać.
Tylko przydałoby się tu... Chwila, czy ja jestem w stanie tam gdzieś wioskę postawić?
28? PD? O kurde. Dobra. Mogę tu małpkę gdzieś postawić?
Powiem ci, ja nie będę tam stawiał więcej swoich na początek, bo ja tam nie mogę nawet wioski postawić. To nie ma sensu większego. Nie ma większego sensu.
Małpka!
Mogę tu chyba postawić jeszcze małpę. Tu jeszcze mogę postawić małpę.
O, oj, tutaj nie mogę postawić.
O.
Czemu?
O. Bum.
Tu łapię jeszcze ten. Niech będzie.
Tu nie łapię, tu nie łapię. Tu też już nie łapię, tu też. Dobra, musimy sobie znaleźć kolejne miejsce, gdzie możemy postawić wioskę.
No tak na środku gdzieś może?
Przy tym możemy postawić.
Tak, żeby jak najwięcej tam.
Tu nie łapię.
To jest najlepsze miejsce.
Co jest? Tu nie łapię.
Tu masz. Maciuś, postawiłem nowe.
U góry po prawej.
Tak. I staraj się stawiać jak najbliżej budynku, żebyś mógł tego, nie?
Dobra.
Żebyś mógł... O kurde, myślałem, że dasz ją trochę niżej.
Takiego.
Tę swoją postawił.
No właśnie chciałem.
Dobra. Niech będzie tak. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa. Ja mogę chyba zupgrade'ować swoje? Nie, dlaczego ja mam upgrade? Aha, bo moja presja. Ale nie będę robił moja presja. Skoro ty masz, no to ja nie muszę, nie?
No, ale szukam jeszcze, gdzie moja małpka złapie. Gdzieś tutaj było. O. Ale tu nie łapie wioska, czemu?
Czemu? Gdzie nie łapię?
Trochę wyżej? Prawy górny róg, tak chcę. Znaczy nie górny róg, tylko...
Normalnie, normalnie. Tam złapię. Łapię to przy siatce, łapię tam po prawej.
Ta, tylko ciężko było trafić, żeby załapał ten, nie?
O.
Zasięg. O kurde, hajsiwa nie mam?
Pyk.
Jak to?
No, wysypałeś się z hajsu.
Dobra, ile potrzebuję?
Dobra, to ja tu chyba już nie mam gdzie stawiać tak realnie. Mógłbym tu, ale to nie wiem, czy to jest dobra inwestycja. Czy jeszcze gdzieś jestem w stanie wioskę postawić? Tak realnie. W teorii mógłbym po prawej wioskę postawić zamiast moich tych małpich farm. Ale ile kosztuje najlepsze ulepszenie?
Ile potrzebuję? 28.
Ile kosztuje ten Lord Glewi? 34 tysiące.
Nie wiem.
Ja nie wiem nawet, czy tyle expa uzbieram, szczerze mówiąc.
Ty, co ty masz za Assassinów Creedów?
No, a to jest assassin, a małpa assassin, kurde.
<laughs>
Takie realia, no.
Lord Glewi otacza się z trzema specjalnymi glewiami. Aha, glewie przecinają balony klasy Moab.
Mhm.
Spoko, spoko.
Ja póki mam tego, to mogę tu, tu mogę robić jeszcze na starcie. Żeby coś doinwestować. Co prawda...
To są niby podstawowe małpki.
O. Pyk, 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 dobra.
Podstawowe małpki, a ile dają rady zrobić roboty? Grubo.
No, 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 no. I zobacz, jak cofają, zobacz. Te twoje. Widzisz? Zobacz, jak się zacinają.
No właśnie. No właśnie.
Pięknie, pięknie. Naprawdę pięknie.
16 tysięcy, a ile potrzebuję? 28, a to chyba nie dam rady.
Ja potrzebuję 37. Dasz radę, dasz radę. Ja potrzebuję 37.
Dobra.
Więc no, na spokojniaka myślę. Jeszcze na dole są te małpy.
Małpia przygoda.
Weź tego. A chociaż czekaj, ja sprzedam tą małpę. I tutaj dam...
A co masz na ulepszenie na piątkę?
Nie, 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 nie. Usuwam swoje, które postawiłem na początku.
Już myślałem.
Jeśli chodzi o te takie... Bo ja ich i tak nie mogę ulepszyć. O.
Okej.
Ja ich nie mogę i tak ulepszyć, jeśli chodzi o tego. Jeśli chodzi o ten czwarty, bo zbieram na tą piątkę w pierwszym, nie?
54. No, no, no.
O. I tyle. I niech se stoją, jak się ustawili, nie? Asasyni po jednej, twoi po drugiej.
<laughs> Tak. <laughs> Moi są tacy wiesz, Jones, jak on miał?
Konkret, konkret.
Indiana Jones, Indiana Jones.
Indiana Jones, no, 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 Indiana Jones.
Tak, to jest Indiana Jones, są małpki.
Indiana Jones wśród wszystkich tych. Ty, no ja mam...
Rzucamy!
Zaraz powinieneś mieć na upgrade kolejny, mi się wydaje.
Wiesz co? Jeszcze nie zbyt. Zaraz muszę zobaczyć w sumie.
Jeszcze trochę, myślę, i na spokojnie uzbierasz sobie.
7000 expa potrzebuję.
No, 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 no.
To teoretycznie jedną małpkę zrobię.
A, i mówili mi też widzowie, że ogólnie podobno jest tak, że exp na daną rundę jest, czyli na przykład za tą rundę dostaniemy 2000 expa i w zależności to ile zadamy obrażeń, to podobno tak to jest dzielone. Dobra, jest ostatnia runda, leci ząg. Ty, ale nie może wlecieć nawet na ekran, bo go cofa.
Co jest?
Ale te twoje małpy ładnie cofają, muszę przyznać.
I tak konkretnie cofają. A to są podstawy.
To są podstawowe małpy, ale ulepszone.
28, 28 i 22, 50.
Ale zaraz pęknie, zaraz pęknie, już widzę, że jest rozwalony.
O kurde.
Aha, czerwony też nie mogą.
Nie, no on nawet nie ma szans, nawet nie ma szans, nie?
<laughs>
A te zwyklaki to...
Nice. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Dobra, lecimy sobie dalej.
Ciśniemy dalej? Dobra, ciśniemy dalej.
Tak. Zobaczymy tego, zobaczymy, ile jesteśmy w stanie, bo ty jeszcze chciałeś się zupgrade'ować, nie? Ile w ogóle kosztuje ulepszenie twoje?
No. Już ci mówię.
54 tysiące, uuu.
Ale ja mam.
Masz 54 tysiące?
Tak.
40? No, w sumie masz już praktycznie.
Ja już mam, tak ci powiem.
Tylko teraz tak naprawdę porobić, nie?
Expa. Wiesz co, bo exp mi jest potrzebny.
Jak ty w ogóle tą małpę tu postawiłeś? Na skrzynce.
Którą? No normalnie, nie wiem. Dało radę, to kliknąłem.
Aha.
<laughs>
Okej, no jakby wiesz, ja nie wnikam, ja tylko się pytam, nie?
Dałem radę, to wiesz, kliknę, kliknę i jest, trudno.
A tu możemy stawiać? Nie, tu nie możemy stawiać chyba. Nie, tu nie możemy stawiać.
O te gorsze są.
Tu też nie, tu też nie.
Ja nie mogę nic innego klikać, wiesz?
Ja też nie.
Nie mogę, bo nie chcę, nie chcę. Teoretycznie mogę, 4000 expa.
Ja na razie siedzę, zbieram 37 tysięcy, potrzebne mam 25 na razie. Jak uzbieram, to uzbieram!
Ja jeszcze po prostu 4000.
Jak nie, to trudno. A ty zaraz powinieneś mieć, czy już odblokowałeś?
Jeszcze nie, bo 4000 expa potrzebuję jeszcze dodatkowo.
Szkoda, że nie możemy sobie expa przesyłać w jakiś sposób, nie?
8, no. Jeszcze 4000 i będzie ok.
W sumie. Ja mam 60 tysięcy już uzbierane, ale nie mogę. Powiem ci tak, może zainwestuję po prostu tu w małpę i tyle. O. Bo ja pieniędzy już mam na swoją, tylko mogę tutaj trochę dodać, wiesz. Bo mi się wydaje, że my w pewnym momencie jak zbieramy sobie na lepsze małpy, to mamy właśnie ten problem, że nie dodajemy nowych.
No.
Co to jest? Tu już nie mogę?
Ale wiesz co, bo nie potrzeba. Dobrze mi się wydaje, że robimy to logistycznie.
Ale my właśnie mam wrażenie, że my właśnie mamy tak, że a nie potrzeba, uzbierajmy trochę hajsu na lepszą, ale w międzyczasie nie wydajemy na żadne inne, a przez to, że nie wydajemy na żadne inne, to potem przegrywamy szybko. Że wiesz, wszystkie idą po kolei, rozwalamy, rozwalamy i potem lecą te szybkie i nagle jest kaput, nie ma nas.
Nie. No patrz, ja mogę kolejną małpkę postawić, ale potrzebuję z wizją gdzieś małpkę postawić.
Z wizją?
Nie wiem, gdzie ją mogę postawić. Z wizją patrzenia w daleki dal. Ha, ha, ha.
Co? Skąd ty ją tu... Skąd ty te... A, można je bez kitu, można je na tych ustawiać. Na skrzynkach. Ciekaw jestem, czy dwie się zmieszczą.
Nie?
Zmieszczą się dwie na skrzynce? Nie, nieważne jak postawisz, tak zawsze się zmieści jedna.
Nie, nie, właśnie nie. No. Ale co jest najlepsze, ileż 26 tysięcy Jeszcze 1800.
No cóż poradzić. Tu. Ninja stoi na skrzynce. Proszę bardzo.
Nie wiem, ja jeszcze jedną postawię małpkę. Tylko gdzie ją postawić?
Bardzo ładnie.
Tylko gdzie ją postawić, żeby zasięg łapał. Tam u góry po prawej stronie.
A tu ci łapią na... Tu ci łapie wioska? Łapie ci wioska, łapie ci wioska.
Tak.
Mnie dziwi, że nie mogę po lewej tej wioski postawić, że ona jakoś tak dziwnie jest.
Dobra, ale dlaczego ja nie mogę jeszcze małpki ulepszyć? 26 tysięcy.
No bo jesteś zbyt bogaty.
Aha, 1200. 1200 jeszcze. Nie, nie.
Mówię ci, jesteś zbyt bogaty. Nie no, powiem ci, po prawej mógłbym tylko postawić tego. Tylko po prawej mógłbym, jakbym rozwalił te, jakbym rozwalił wszystkie swoje farmy obecnie, bananów, to tam mógłbym postawić wioskę i tam mogliśmy zrobić cały rząd.
No.
Dobra, robimy to, inwestycja.
Inwestytion, inwestytion.
I teraz tak, mogę postawić tu wioskę. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Leci szybki. Damy radę z tym?
Piu, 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 piu.
Dobra, daliśmy radę.
O, te mogą być ciężkie.
<coughs>
No weź.
Patrz, zobacz po prawej, ile masz miejsca.
Weź jakieś.
Ustawiaj sobie jakieś małpy.
Dobra. Chłopie, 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 chłopie. Moab dominacja. Zrobiłem. Widzisz?
Gdzie, który?
Bumerangowa małpka u góry.
Wow, kurwa!
Heavy metal.
Jak taki, no właśnie, taki wow!
Co?
Nice, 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 nice.
<laughs> Ale fajnie wygląda, fajnie wygląda.
Pięknie, no, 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 ładnie wygląda. Ja czekam aż mój jeszcze, no ja na swojego jeszcze 8000 expa, więc nie wiem jak tutaj to...
Bobła. Ile jeszcze potrzebuję? 20 tysięcy pieniążków.
Pyk. Teraz tego, pyk, pyk. Po prawej, pod wioską daj sobie ze 3-4 małpki swoje.
<laughs> Pod wioską? Gdzie?
Tak, pod wioską. Po prawej masz wioskę przy ścianie.
Tam? Nie chcę, nie chcę. No dobra.
Ty, jeszcze możemy tu stawiać, pa. Tu.
O kurde. <laughs>
O kurde, lecimy z tym.
Ale co on robi? Specjalne cofające Kylie pojawia się częściej i dużo, dużo obrażeń.
Pyk.
Okej.
A co podpala? To ten twój tak podpala?
Chyba tak.
Moab dominacja. Specjalne cofające Kylie pojawiają się częściej, zadają dużo więcej obrażeń. Czyli tak, czyli to twój stricte chyba podpala.
Jak to wygląda w ogóle?
Na to wychodzi, kurde. Ale no powiem ci, że tu jest całkiem sporo miejsc do ustawiania tych małpek. Tym bardziej, że to podstawowe małpki, nie zajmują aż tyle miejsca.
Tak.
Damian, jeszcze 7000.
Ale no. 7000 u ciebie?
7000 jeszcze.
U ciebie?
7000 expa.
A, 7000 expa, to dużo.
O, tego nie podpaliłeś. O, ale rozwalony.
Ale łatwo. <laughs>
Rozwalony. Nie no, powiem ci, o ile przez ten pierwszy sektor przechodzą i podchodzą do tego dolnego drugiego sektora, to jest spoko.
No.
To jest okej. To jest naprawdę całkiem... A, ja mogę w ogóle trochę przyspieszyć. Bo ja zapominam o tym przecież, że możemy przyspieszać.
44.
Ja mam 56 tysięcy i cały czas trzymam, żeby zrobić Lorda Glewi.
48.
70 tysięcy, żeby dwóch zrobić.
No ja wiem, ja też bym tak robił.
No i teraz już mało zarabiam, bo nie mam fabryk.
No nie! Ja już nie mogę, maksymalnie ulepszono, ja jedną mapkę mogłem tylko taką zrobić.
A no tak, tylko jedną można ulepszyć. No dobra, to ja ustawiam więcej swoich małpek.
Smuteczek.
Pyk. Nie, ta małpa ta. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. O, o! No, zaczyna się robić ciekawie, muszę przyznać. No, proszę pana.
Ja przeczytałem w ostatniej chwili, że już mapki, to ja stawiam małpki.
Ja na dole... Kurde, masz tą fabrykę swoją, ale dobra, jakoś ogram to. O. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Postawiłem kolejną wioskę na kolejny zasięg.
Nie? Widziałem, widziałem, widziałem.
Więc jak masz miejsce, to stawiaj swoje małpy jakoś. O, widzę, że już postawiłeś, dobra.
Stawiam, stawiam, stawiam. Wszystko wydaje już, nie?
Dobra, nice. Ja jeszcze czekam na expa cały czas.
Gdzieś tutaj mogłem postawić, widziałem.
33,5. Pyk.
Czasami tak. Ej, no postawiłeś właśnie tą mapkę, gdzie ja mogłem postawić.
<laughs> Zająłem ci slota!
A szukałem miejsca właśnie dla niej.
Ale poczekaj, a tu możemy? A tu. Mógłbym ci jeszcze jedną wioskę postawić, jakbyś fabrykę rozwalił.
Nie.
A nie rozwalisz fabryki? No dobra, to nieważne.
Nie.
To w takim razie nieważne.
O, tam u góry mogę postawić.
Czy tu jeszcze gdzieś jest jakieś miejsce?
Fabryka daje mi pieniążki. Nie można pieniążki niszczyć.
Dobra, dobra, spokojnie, nie pobiję cię przecież.
No, ale ja cię tak.
Ja nie wiem, aha, bo to są dwie ścieżki, dlatego tak. Ale tu jeszcze można postawić, co prawda nie łapie zasięg wioski, ale no.
Czy muszę gdzieś tutaj postawić?
<laughs>
Ja zaraz trafię. O, trafiłem u góry.
Wszystko zasypiemy zaraz. Calutkie.
Cała mapa będzie nasza.
I to najlepsze jest to, że ja rzucam jedne, ty rzucasz drugie. I one się tak... Trochę skrzynek ci wyszło, wiesz?
Wiem, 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 ale po prawej stronie mapkę próbuję.
O! Setna runda!
Damy radę, damy radę, damy radę. Muszę mi dać radę.
Glewie! Bum, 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 bum. Ciśnijcie, ciśnijcie. Ten tam jeszcze na skrzynkach ustawia.
<laughs> Żeby było więcej.
Tu nie mogę więcej, tu. Tego, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery.
Odsuń się!
Dawaj, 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 dawaj.
Nie, no dadzą radę chyba, co?
Nie wiem, ja ulepszam cały czas.
Nie wiem, gdzie jeszcze mogę tą mapkę postawić.
35 tysięcy, kosztuje ile? 35, to oszczędzam. No, powiem ci, jest hardo, a one zadają naprawdę potężne.
Kurde, kurde, kurde.
Twój ten zaczął rzucać, co jest pod Moaby stricte.
No powinien dać radę.
O, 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 ale cofaj je, cofaj je, dobrze, cofaj je.
Dobrze!
Ale cofnęło!
Dobrze, dobrze, dobrze.
<laughs> O,
O!
Ua! Zrobione!
Setny level zdobyty.
Setny zrobiony, pięknie. I dostałem trochę expa. Jeszcze 1000 expa. Niecałe. O, tych poziomów się boję, jak to zawsze tak szybko leci.
No.
Oj, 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 oj. Co prawda one jeszcze muszą tam potem wrócić.
A ja tu jeszcze potrzebuję.
Ha! O. <laughs> Użyłem maszyn. Ale zielone to mają problemy.
Tak.
Wydaje mi się, że teraz już na tym etapie najgorsze są właśnie te czarne. Że one...
Mi się wydaje, że mogę iść, zrobić sobie kawusie, do kibelka skoczyć i przyjść tutaj.
Możesz spróbować przynajmniej, tak.
<laughs> Nie, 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 nie.
Możesz spróbować.
Poczekamy, zobaczymy, co się stanie.
Ale powiem ci, że ej, no, z każdym kolejnym odcinkiem dochodzimy coraz dalej.
Tak.
Coraz dalej, w sensie, może nie za każdym aż tak, ale robimy progres na pewno.
Taki duży.
Robimy progresik, o, i wybuchł sobie. Dobra, ile? Jeszcze 500 expa potrzebuję. Jeszcze po tej rundzie może będę miał. Ale wydaje mi się, że fajnie rozłożyliśmy te małpki.
Bo, nie, no chyba <laughs> idealnie.
W każdym sektorze jest tak, że i twoje, i moje mają zasięg. Moje pod obrażenia, twoje pod zatrzymywanie.
Nie, no ładnie leci, ładnie leci.
Kurde, te czerwone nam się cofają cały czas, nie mogą nic zrobić.
Ja nawet nie wiem, czy gdzieś małpkę jeszcze mogę postawić jakąś, próbuję wcisnąć ją gdzieś.
Ciśnie ładnie. Dobra, jest małpa, jest Lord Glewi. Którego zrobić? Jakiegoś takiego, co wioska go trzyma, na dole go ulepszam.
Nie wiem.
Ło!
O, okej, okej.
Fioletowy! Proszę bardzo. O kurde. Teraz giniemy?
Fioletowy co robi?
106 runda. O kurde, przeszło, ty!
Dali radę. Ale dobra, ale co ten twój robi? Aż muszę przeczytać.
Przeczytaj sobie śmiało.
Ulepszenia. Lord Glewi otacza się trzema specjalnymi glewiami, które tną wszystko, co się zbliża. Glewia Lorda przecinają balony klasy Moab i powoli rozrywają je od środka.
Rozrywają je od środka.
Okej.
No, no, no.
Okej.
I wiesz co, nie mam już pieniędzy. W sensie nie mam na co wydawać pieniędzy, więc po lewej stronie ustawiam jeszcze kolejne te małpy.
Małpeczki. Dobra.
<laughs>
A ja mogę coś tu ulepszyć? Nie mogę.
Jeszcze znajduję jakieś sloty. <laughs>
No. Gdzie ty postawiłeś małpkę w ogóle?
Kolejne spoty.
Co jest?
<laughs>
Co jest?
Szkoda, że nie można jeszcze przyspieszyć, kurde. Wydaje mi się, że no, jesteśmy w stanie całkiem, całkiem pograć na tym. Ale na przykład nie widzę grania na tej mapie na super małpki, w sensie zrobienie tej, wiesz, tych świątyń, to mogło być totalnie masakryczne.
Chyba nie. Chyba nie. Ty, ile małpek jest ustawionych? Prawie wszystkie.
No, ty, a jeszcze trochę tam pieniędzy jest, gdzie niegdzie jeszcze jakiegoś tam slota, gdzie niegdzie znajdziesz do postawienia. O, tu na przykład jest.
Okej.
A! Prawie ciebie kliknąłem. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, o. <laughs> Jak znajdujesz jeszcze gdzieś slota, to postaw, nie?
Grubo. Nie mam, nie mogę już znaleźć.
Tam na górze za maszyną jeszcze w ogóle są sloty, jakbyś chciał.
A tam, ale one nie będą łapać.
<laughs> Tam jeszcze jakieś są, jeszcze.
Co ty, one łapać nie będą.
No, tu już tego.
To dziewiąta runda. O, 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 o.
Lecą te. No tu nigdzie indziej ja już nie widzę opcji postawienia. Tu jeszcze. Ewentualnie. Tą ulepsz. Raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Te szybkie w ogóle, nie? Ale nie przelatują na szczęście.
No nie, nie przelatują, nie są w stanie nic zrobić. Totalnie nie są w stanie nic zrobić. W ogóle coś mi widzowie pisali jeszcze, że są jakieś małpy, że my się tam cieszymy, że o, udało nam się ostatnio na przykład tam milion zarobić, czy coś, czy kupić to, czy tamto.
No.
A że są podobno jeszcze jakieś małpy, które robią z...
No.
chyba poświęcają, nie do końca to zrozumiałem, nie chciałem też za bardzo spoilerować jeszcze, że robi ci z małpy 5, 5, 5.
No.
I że, tak, i że to kosztuje jakiś w ogóle totalny kosmos, nie?
5, 5, 5? O kurde.
Więc no, ale...
Ten jak cofa.
Opa, jeszcze tam obok ciebie postawię jakąś małpę. O. Wśród twoich.
Tu nie mogę.
Proszę bardzo, nice. No i mam na tyle expa, że mogę pójść w to środkowe, ci powiem.
Szukam jakichś... O, i chyba GG. I chyba GG.
Powoli.
Okej.
Ale kurde, tego leci. A właśnie, a co robi to środkowe? Szybsze bumerangi, bumerang bioniczny. Zastępuje ramię silnym bionicznym ramieniem, które może rzucać bumerangami ekstremalnie szybko i zdaje większe obrażenia balonu klasy Moab. O, też spoko mi się wydaje. Umiejętność turbo doładowania ta małpka atakuje niezwykle szybko przez 10 sekund. Taka też całkiem, całkiem. O kurde, ale tych balonów się zaczyna robić.
Te szybkie trochę, nie? Ta. Przeleciał, przeleciał, przeleciał.
O! Jezu, nie zdążyłem nawet spojrzeć. Ale mówię, no to już są te ulepszone, nie? To już są, ale zobacz ile ulepszonych.
Ta.
O kurde, 114, nie wiem do której maksymalnie dotrwaliśmy, ale 114 runda, kurde.
Grubo.
Nice. Także udało się, bardzo fajnie. O, ja zrobię idealnie 502, a ty 205. Po prostu <laughs> perfekcik, perfekcik. Także dziękujemy serdecznie oczywiście za oglądanie tego odcinka. Proponujcie kolejne małpki. Niewiele już ich co prawda zostało, bo tam jest małpka kapitan, samolot, coś tam, coś tam. Piszcie w sekcji komentarzy, które mam robić kolejne i oczywiście w co iść. A póki co dziękujemy serdecznie. Link do Maciusia macie w opisie, tak samo macie link do Eneby w opisie. Możecie kupić tą grę bardzo, bardzo tanio i za bardzo fajne pieniądze, ale i wiele innych gier. Trzymajcie się ciepło, no i cześć!
Pa, pa.